Siema i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W tym odcinku kupię nowego skina. Zastanawiam się, czy kupić, no bo jest buntownik Mortis, D J Frank i L R A Primo. A ja zawsze kupuję skiny z przeceny, bo nie opłaca mi się po prostu kupić jak są normalnie. No i tak się zastanawiałam pomiędzy buntownik Mortis a L R A Primo, no bo D J Frank, no... No nie podoba mi się, no po prostu nie podoba mi się, no a te dwa skiny są mocne. Nie każdemu się podoba, no ale mi się akurat one podobają. No i tak się właśnie zastanawiałam pomiędzy tymi dwoma. Ale zdecydowałam, że wezmę tego El Primo, bo akurat jakoś tak mi bardziej pasuje. Ja lubię bardziej El Primo grać niż Mortisem, bo Mortisem gram, nie wiem, raz na miesiąc czy coś takiego, albo jak mam robić po prostu na nim pucharki, albo mam misję. Dlatego kupię L R A Primo, teraz mnie to będzie strasznie boleć, bo chciałam sobie kupić w następnym sezonie karnet. To się doładuje gemy i tyle, nie? No dobra, no to kupimy. To boli. Perfekcyjne zdjęcie. Zostaję fotografem. No dobra. Dziacie siedemnaście gemów. Tak wiem, mam jedenaście tysięcy golda, zakupię srebrnego skina. Nie, poczekam i sobie poulepszam jakieś postacie. Eee, gdzie ja mam El Primo? Tu mam. No dobra. Hmm, może tak zostać. No właśnie zastanawiam się, no bo buntownik Mortis też jest przekozacki, to jest po prostu przekot. Ale tak w sumie nie gram nim, nie? A, mo-, tego, a ta, Mortisem częściej gram. E, e, El Primo po prostu częściej gram, a w tym sezonie chcę go trochę powbijać jeszcze wyżej. Kurde, no ładny ten. A, kurde. Sorry. Dobra, tu uciekniemy. Tam jest jeszcze jedna skrzynka. A jak ktoś będzie w krzakach. Szybko, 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 szybko. Kurde, no, głupia Bibi. Spadaj. Dobra, <laughs> mam chociaż jednego Power Cubesa. E, tu sobie sprawdzę krzaki. Na spokojnie. Dobra, w sumie ładny ten screen, ten screen. Ta screen, no screena będę grała. Dobra, co weźmiemy soczek i podlecimy na kogoś, nie? No stań jeszcze dłużej. Gdzie wy jesteście wszyscy? No chodź, no serio. A teraz to spadaj. Naura.
Jest jeszcze Edgar, to tu Mortis. Czyli to jest cztery, czy jeszcze jedna osoba. O, kolejny Mortis, perfekcyjnie. Chodź tu. Jezu, chodź tu. A ty nie. Okej. To było mądre. O. Jednak jeszcze jakoś umiem tym grać. A zaś się doczepi jakiś tego, który umie lepiej grać, że to jest tragedia. Spadaj. Ty też. Dobra, okej, dobra. Nie było tematu, nie? Yy. Dobra, zagram jeszcze jeden. No i przypominam, subskrybujcie kanał i tego, i lajkujcie. W każdej chwili możecie anulować subskrypcję, jak wam się nie podoba content, filmiki czy tak dalej. Jest darmowe. Zabrała mi wszystko. A to mnie zostaw. Spadaj. Podejdę. Jezu, udało mi się, aż niemożliwe. Jezu, misiek, spadaj. Jest trochę życia, żeby mi się zregenerowało, poczekam. Tam coś znowu łazi. Nie widziałam co. Mm, o. Dobra, znowu trzecie miejsce. Pięknie. Chodź tu. Dawaj, no chodź tu. No jeszcze osiem bit. O kurde, dobra, sobie tutaj uciekniemy. Nara. No, teraz spróbujemy zaatakować. A to było w żartach. O kurde. Co tak ucieknę. A tu do dupy. Dobra, okej. Okay. Um, tak. Y dobra. No skin jest git. Żałuję, że go wcześniej nie kupiłam. No dobra, jeszcze zrobię tego na trzecią, na tego, na skrzyneczkę. Skin jest git, podoba mi się. Trochę mnie boli, że nie kupiłam tego wcześniej, nie? Bo chyba wcześniej, jak pamiętam, to kosztowało osiemdziesiąt, tak samo jak ten El Rudo. Wcześniej wyglądał ohydnie, bo taka prawda. A teraz to jest ładny skin. Ale chyba wcześniej też ten, ten El Rey był lepszy, tak ładnie wyglądał, no ale teraz też nie jest gorszy.
Niedługo będzie odcinek taki fajny, jakby nie będzie to miało żadnego powiązania z Brawl Starsem, a bardziej z moim kanałem. No bo niedługo jest już rok od, za, od pierwszego odcinka, no bo założenia to już było ostatnio, siedem lat. Mm. I będzie taki fajny odcinek. Yy, myślę, że będzie nawet wcześniej niż ta data, no bo możliwe, że gdzieś wyjadę i nie będę chciała akurat nagrywać wtedy. No ale będzie śmiesznie. Nara. Mogą oni się tam zabijać trochę szybciej, bo ja tak tylko uciekam. Nie no, git wygląda. A teraz tak się szczerze zastanawiam, czy by nie kupić srebrnego skina. Bo to byłoby już takie fajne, nie? No bo rzadko widzę, żeby ktoś nim grał na małych pucharkach. Kurde, nie trafiłam. Spadaj. Znowu trzecie miejsce, trzy razy trzecie miejsce, świetnie. Dobra, ale będzie skrzyneczka, może coś trafię akurat na odcinku, a nie, że tak, o, coś trafiłam. Dawaj. A, naprawdę. Kiedyś coś trafię. No dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z Brawla. No i siema.